Chantal Akerman to młoda kobieta mieszkająca w mieszkaniu socjalnym w Berlinie razem z bratem i uzależnioną od alkoholu matką. Nigdy nie była w niczym naprawdę dobra. Ani w nauce, ani w sporcie, ani w sztuce. Jedyne, czego pragnie, to zostać influencerką. Dlatego próbuje swoich sił jako internetowa osobowość, prowadząc makijażowe transmisje na żywo na Instagramie. Chantal jest jednak wyjątkowo niezdarna i kończy z przyklejonymi dłońmi do umywalki. Niezrażona porażkami, znajduje kolejną okazję do zdobycia popularności w sieci. Zauważa ogłoszenie firmy produkującej gumę do żucia Crunchy Gum o konkursie dla influencerów z małą liczbą obserwujących. Każdy, kto wymyśli kreatywny sposób na reklamę ich produktu, zostanie wyróżniony w następnym spocie. Chantal nie zamierza zmarnować tej szansy i od razu bierze się do pracy. Niedługo później próbuje nakręcić angażujące wideo, robiąc psikus swojej najlepszej przyjaciółce Zeynep. Ta jednak nie chce brać udziału w tym głupim konkursie i odmawia współpracy. Zeynep jest bardziej zainteresowana sprawdzeniem, czy dostała zaproszenie na staż w lokalnej kancelarii prawnej. Okazuje się, że obie z Chantal obiecały wysłać podania kilka tygodni temu. Dziś mają otrzymać albo list z akceptacją, albo odrzuceniem. Kiedy Zeynep przegląda pocztę, Chantal zauważa leżącą kopertę. Podnosi ją i odkrywa, że to list potwierdzający przyjęcie Zeynep na staż. Zamiast jej go oddać, szybko chowa go do torby. Następnie zabiera Zeynep do lokalnego ośrodka młodzieżowego, by spróbować zdobyć niskopłatną pracę na pół etatu. Chantal regularnie odwiedza to miejsce, ponieważ ma darmowe Wi-Fi, co irytuje nauczycieli. Namawiają ją, by była bardziej ambitna i szukała lepszej pracy, ale ona się tym nie przejmuje. Ponieważ jest byłą uczennicą, nauczyciele są zmuszeni dać jej tę posadę. Jakiś czas później przyjaciółki zajmują się przygotowaniem dzieci do nadchodzącego przedstawienia. Wtedy Chantal zauważa gotyckie, pełnowymiarowe lustro stojące w rogu sali. Razem z Zeynep podchodzą do zaantyku, na którego szczycie widnieje inskrypcja. Gdy tylko zaczynają rozmawiać, tafla szkła staje się nieskazitelnie czysta. Chantal żartuje, że to magiczne lustro, ale Zeynep sądzi, że to jakaś sztuczka V R. Mimo to Chantal znowu zaczyna trajkotać o konkursie i swoim pomyśle. Chce wcielić się w księżniczkę, a Zeynep zamienić w wiedźmę. Potem ma pojawić się przystojny książę, uratować Chantal i ją pocałować. Gdy wyjaśnia, jak chce to zrealizować, nagle dzieje się coś dziwnego. Antyczne lustro przemawia. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Przerażone dziewczyny cofają się, a Chantal odruchowo kopie lustro. Tafla jednak nie pęka, zamiast tego wciąga jej nogę.
Zeynep próbuje ją uratować, ale sama również zostaje pochłonięta. Lądują po drugiej stronie, w magicznym świecie Katania, gdzie baśnie są rzeczywistością. Wkrótce wita je duch o imieniu Sparki, opiekunka portali między światami. Wyjawia, że Chantal obudziła magiczne lustro, które spełniło jej życzenie, zamieniając ją w księżniczkę. Teraz jest Rosalią Esmeraldą, jedyną córką króla Katanii. Weildricha drugiego Duch dodaje jednak, że król jest tyranem, który zniszczył wszystkie portale z obawy przed przepowiednią. Według niej z odległego świata nadejdzie wybraniec, który obali jego rządy. Duch ostrzega przyjaciółki, że mają dwadzieścia cztery godziny, zanim portal otworzy się ponownie. Następnie życzy im powodzenia i znika. Mimo szoku Chantal sugeruje, by wykorzystać ten czas na cieszenie się jej statusem księżniczki. Wychodzą z pokoju, w którym wylądowały, i odkrywają, że znajdują się w ogromnym średniowiecznym zamku. Bawiąc się w holu, natrafiają na Aladyna, bohatera baśni z Tysiąca i jednej nocy. Nie jest jednak złodziejem ani księciem, lecz sługą tyrana. Chantal zauważa przystojnego młodzieńca i od razu zaczyna z nim flirtować, ale Aladyn, będąc sługą, boi się spojrzeć jej w oczy i ucieka. Następnie Chantal i Zeynep trafiają do zamkowych ogrodów, gdzie spotykają Amalię, szlachciankę zaręczoną ze sławnym rycerzem Katanii. Amalia zaprasza je na bal, który odbędzie się następnego dnia. Wieczorem siadają do kolacji z najważniejszymi członkami rodziny królewskiej. Są zszokowane, widząc królową uwięzioną w obrazie. Król natomiast wygląda jak nastolatek, choć w rzeczywistości jest starym mężczyzną, który utrzymuje młody wygląd, pijąc wodę z fontanny młodości. Tymczasem poznajemy Baskou, przystojnego księcia z sąsiedniego państwa. Jest zakochany w Filipie, młodym stajennym, który opiekuje się końmi królestwa. Jednak, jak wszyscy arystokraci, Baskou musi podporządkować się woli rodziców. Okazuje się, że jest jednym z kilku książąt starających się o rękę księżniczki Rosalii Esmeraldy. W Katanii Chantal odkrywa przerażającą prawdę o sobie. Według przepowiedni zostanie przeklęta przez wiedźmę Samsarę i zapadnie w stuletni sen. Obudzić ją może jedynie pocałunek prawdziwej miłości. Oczywiste staje się, że Chantal to śpiąca królewna. Jakby tego było mało, Samsare pojawia się w Katanii tej samej nocy. Przybiera postać staruszki i przynosi kołowrotek. Zanim jednak zdąży go użyć, Chantal i Zeynep atakują ją z zaskoczenia. Wiedzą, że skóra wiedźmy jest odporna na każdą broń poza srebrną. Udaje im się ją powalić srebrną łyżką i srebrnym prętem. Zmuszają Samsarę do usunięcia klątwy z ciała Chantal i uwięzienia jej w pobliskim wazonie. Następnie chowają srebrne narzędzia i pozwalają wiedźmie wrócić do domu. Rankiem Chantal i Zeynep czekają na otwarcie portalu, gotowe wrócić do swojego świata. Nagle słyszą hałas na zewnątrz. Spoglądają przez okno i widzą księcia wspinającego się do pokoju.
Chantal nie chce wracać, bo nie nakręciła jeszcze żadnego materiału, który zapewniłby jej sławę. Przekonuje Zeynep, by zostały do czasu nagrania reklamy Crunchy Gum z księciem. Szybko opracowują plan i Zeynep chowa się za kotarą z telefonem Chantal. Ta udaje, że śpi, podczas gdy Zeynep nagrywa z oddali. Wkrótce do pokoju wchodzi książę Bascow i niechętnie próbuje pocałować śpiącą królewnę. Jednak Chantal budzi się, zanim ich usta się dotkną, i natychmiast zaczyna udawać na potrzeby nagrania. Próbując zmusić księcia do wyznania miłości, szybko zauważa, że nie interesują go dziewczyny. W nerwach chwyta pobliski wazon, przypadkowo uwalniając stuletnią klątwę. Zaklęcie zaczyna wirować po pokoju, pękając nawet magiczne lustro, po czym wpada do ust księcia. Niemal natychmiast następuje seria niefortunnych zdarzeń. Najpierw Bascow traci przytomność, ponieważ połknął stuletnią klątwę. Następnie magiczne lustro roztrzaskuje się na kawałki, skutecznie zamykając jedyną drogę powrotu do domu dla dziewczyn. Nie mając innego wyjścia, przywołują Sparki, która jest wściekła na bałagan, jaki stworzyły. Oznajmia im, że nikt nie jest w stanie naprawić magicznego portalu poza młodą wiedźmą o niezwykłym talencie. Chantal przypomina sobie wtedy swoje życzenie, chciała być księżniczką, a jej przyjaciółka wiedźmą. To oznacza, że Zeynep musi teraz szkolić się, by stać się młodą czarownicą i naprawić lustro. Dziewczyny postanawiają udać się do Samsary, która mieszka głęboko w zaczarowanym lesie. Po odejściu Sparki ukrywają nieprzytomne ciało Bascow, by nikt go nie znalazł. Schodzą na dół, gdzie napotykają Aladyna, który początkowo próbuje ich unikać. Chantal błaga go jednak o pomoc, a on niechętnie się zgadza. Pokazuje im swój odziedziczony dywan, który wymaga wielu napraw, bo jest porwany w wielu miejscach. Mimo to Zeynep pyta, czy zna drogę do zaczarowanego lasu. Aladyn przytakuje i wkrótce prowadzi je poza królestwo na dwóch koniach. Po kilku godzinach podróży docierają do wejścia do zaczarowanego lasu. Chantal i Zeynep wchodzą do środka, podczas gdy Aladyn zostaje, by pilnować koni. Po kilku minutach dostrzegają ogromną drewnianą chatę i ostrożnie wchodzą do środka. Wkrótce stają twarzą w twarz z jej mieszkanką Samsarą, złą wiedźmą, która rzuciła stuletnią klątwę na księżniczkę Rosalię. Jest gotowa je zgładzić, gdy nagle zauważa naszyjnik Chantal. To sprawia, że Semsare uświadamia sobie, iż dziewczyny nie pochodzą z tego świata i natychmiast klęka przed nimi. Następnie ujawnia przepowiednię mówiącą o bohaterze z innego świata. Bohater ten wejdzie do zakazanego zamku, gdzie odnajdzie błękitny diament. Dzięki temu potężnemu klejnotowi przywróci pokój w królestwie i obali tyrana. W rzeczywistości obecny król, Weildrich drugi, to okrutny władca, który wygnał wiedźmy z Katanii. Przed jego panowaniem czarownice pracowały jako akuszerki pomagające kobietom w bezpiecznych porodach. Jednak po usłyszeniu przepowiedni król zaczął podejrzewać wszystkich i wygnał wiedźmy. Po tej rewelacji Semsare wręcza Chantal kompas, który poprowadzi ją do zakazanego zamku.
Chantal opuszcza chatę z księgą starych zaklęć, a Zeynep zostaje, by szkolić się na wiedźmę. Kilka godzin później Chantal wraca do zamku i próbuje obudzić Baską, używając nowo zdobytej księgi zaklęć. Przegląda ją w poszukiwaniu idealnego zaklęcia, gdy nagle słyszy hałas za oknem. Chowa się za kotarą i obserwuje, jak Filip, stajenny, wchodzi do pokoju przez okno. Widzi swojego ukochanego nieprzytomnego i całuje go w usta. Ku jego ogromnemu zdziwieniu książę budzi się, co oznacza, że są sobie przeznaczeni. Rozradowana Chantal wyskakuje z kryjówki i gratuluje zakochanym. Ich radość zostaje jednak przerwana, gdy słyszą pukanie do drzwi. Filip, który nie powinien tu być, szybko chowa się na balkonie. Po chwili do pokoju wchodzi król i widzi Baską oraz Chantal razem. Podejrzewa, że książę pocałował jego córkę i przywrócił ją do życia, co napawa go ogromnym szczęściem. Aby uczcić tę okazję, ogłasza ich małżeństwo oraz wielką imprezę. Następnie Chantal zaczyna zbierać różne przedmioty potrzebne do naprawy magicznego lustra. Prosi Aladyna, by przyniósł część składników, a resztę kradnie z zamku. W zamian za jego pomoc, Chantal potajemnie naprawia dywan Aladyna, nasycając go magią, którą poznała z książki. Kilka dni później Zeynep wraca do Katanii po ukończeniu rytuału przemiany w wiedźmę. Spotyka się ze swoją najlepszą przyjaciółką, a duo naprawia magiczne lustro, wykorzystując moce Zeynep i składniki Chantal. Jednak cała ciemna magia w Zeynep sprawia, że zaczyna podejrzewać wszystkich wokół siebie. Traci nad sobą kontrolę i zaczyna atakować swoją najlepszą przyjaciółkę, która musi uciekać z pokoju. Wtedy matka Baskou zauważa Zeynep i natychmiast zdaje sobie sprawę, że jest wiedźmą. Niedługo potem przybywa kilku żołnierzy, którzy związują Zeynep srebrnymi łańcuchami. Mają także aresztować Chantal pod zarzutem bycia wiedźmą. Jednak ona udaje się uciec, lecąc na dywanie Aladyna, tuż przed tym, jak zostaje schwytana. Bez innego miejsca, do którego mogłyby udać się, lecą do zakazanego zamku, gdzie Aladyn zrzuca Chantal. Planuje jej towarzyszyć, ale ona mówi, że musi odbyć tę podróż sama. Wymieniają się naszyjnikami, a Chantal wchodzi do zamku. Nie zajmuje jej długo dotarcie do wewnętrznych krypty, gdzie przechowywany jest błękitny diament. Zanim jednak go zabierze, z jaskini wyłania się przerażający smok. To ogromne, ponure stworzenie z dzikim ogniem w oczach. Chantal jednak zachowuje spokój i zamiast uciekać, zaczyna rozmawiać ze stworzeniem z miłością. Ku jej wielkiemu zdziwieniu, smok natychmiast kładzie się na ziemi jak szczeniak. Widać, że bestia kocha Chantal i jest gotowa jej pomóc. Następnie Chantal zabiera błękitny diament starego tronu w zamku. Szybko wsiada na swojego nowego smoka, a duo wraca do Katanii. Po drodze zatrzymują się, by odwiedzić fontannę młodości, doskonale ukrytą w głębi lasu. Smok przechowuje dużą ilość wody w swoim pysku, a oni kontynuują swoją podróż. Niedługo potem docierają do Katanii, gdzie król zorganizował wielką ceremonię publiczną.
Zeynep jest przywiązana do słupa na środku dziedzińca i ma zostać spalona żywcem za bycie wiedźmą. Jednak Chantal szybko interweniuje ze swoim smokiem, który pluje wodą w stronę króla i jego ludzi. To powoduje, że wszyscy zamieniają się w niemowlęta w ciągu kilku sekund. Po zneutralizowaniu wrogów, Chantal uwalnia swoją najlepszą przyjaciółkę Zeynep. Następnie chwyta koronę króla i zakłada na nią błękitny diament. To formalnie czyni ją władczynią Katanii i daje jej magiczną kontrolę nad królestwem. Dzięki swoim mocom, Chantal uwalnia królową z jej portretu. Ogłasza również, że Amalia będzie teraz dowódcą rycerzy odpowiedzialnym za ochronę królestwa. Chwilę później Chantal i Zeynep wracają do pokoju, gdzie magiczne lustro zostało już całkowicie naprawione. Żegnają się z Sparky i w końcu wracają do swojego świata. Widzimy potem, że Chantal otrzymała książkę za całą swoją służbę dla Katanii. Zawiera ona wszystkie jej przygody, które przeżyła z Zeynep w krainie bajek. Dodatkowo Chantal wręcza Zeynep jej list akceptacyjny z lokalnej kancelarii prawniczej. Film kończy się, gdy obie przyjaciółki odkładają wszystkie swoje różnice na bok i obiecują, że będą razem na zawsze.